Po małej przerwie czas na kolejne nagranie, no i dzisiaj będzie to prawdziwa waga ciężka szachowa, a może nawet super ciężka. Białymi grał Michał Botwinnik, jeden z najwybitniejszych szachistów wszechczasów, wieloletni mistrz świata, natomiast czarnymi Paul Keres, Estończyk, w swoim czasie również jeden z najwybitniejszych zawodników globu. Partia rozegrana została w Moskwie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku w ramach drużynowego Pucharu Z S R R. Wydawać by się mogło, że w tej pozycji obydwu szachistów czekała jeszcze długa walka, no ale jak się okazało, grający białymi Botwinnik zdołał w kombinacyjny sposób błyskawicznie rozstrzygnąć partię na swoją korzyść. Pytanie brzmi, w jaki sposób to uczynił? Polecam chwilowe zastopowanie nagrania i spróbowanie we własnych sił i rozstrzygnięcia partii w taki sposób, jak uczynił to Botwinnik. Mam nadzieję, że nie miałeś wielkich problemów z rozwiązaniem zagadki. No i popatrzmy może najpierw i omówmy w paru słowach pozycję, która widnieje na diagramie. Jak widać, w centrum tutaj rozgorzała duża walka. Jeśli chodzi o czarne, to mają one również bardzo duży atut pozycyjny, którym jest opanowanie pola D cztery, pola centralnego, jakże ważnego. Umiejscowiony jest tutaj na tym polu skoczek, jak widzimy również drugi skoczek, w razie gdyby na przykład białe zdecydowały się gońcem pobić na D cztery, to wtedy od razu drugi skoczek, drugi skoczek wskakuje momentalnie na pole D cztery, który jeszcze jest dodatkowo wsparte przez pionka z C pięć, zatem no tutaj akurat czarne mają niewątpliwy atut. Z drugiej strony białe mają opanowane pole D pięć, gdzie też z kolei mają swojego skoczka wspartego jeszcze dodatkowo pionkami, zatem w centrum dynamiczna taka równowaga, wiele tutaj się dzieje, no ale to nie centrum tutaj jest najważniejsze. Decydująca jest pozycja czarnego króla. Spójrzmy, co z tym królem widzimy. Otóż y, dzięki temu, że białe zdołały tak daleko z-, y, awansować swojego pionka, aż na pole G sześć, no to widzimy, że gdyby na przykład udało się teraz białym, y, postawić hetmana na polu H siedem, no to byłby mat. Hetman H siedem, ruch matujący, dzięki temu, że hetman byłby wtedy wspierany przez pionka z G sześć. No ale w jaki sposób dostać się hetmanem na pole H siedem? No tutaj widzimy, jest problem, ponieważ no, dajmy na to, gdybyśmy chcieli tym hetmanem dostać się na pole H pięć, to byłoby to utrudnione, bo na H pięć nie ma jak się dostać z pola E dwa, nie ma jak z F trzy, ponieważ te pole wszystkie broni czarny skoczek, no i tutaj jest bez wątpienia problem. No ale jeżeli tak się wgłębimy w tę pozycję, to widzimy, można by się dostać również z pola H cztery na H siedem. Ale czy można to zrobić od razu? No, w pierwszej chwili pojawia się myśl, niestety nie, ponieważ hetman czarnych z pola D osiem broni pola H cztery. No ale nasuwa się nam na myśl, zaraz, gdyby tego hetmana z D osiem nie było, to wtedy wchodzimy naszym hetmanem na H cztery i matujemy na H siedem. I to właśnie jest motyw, który zauważył Michał Botwinnik.
No i pytanie się rodzi, w jaki sposób można wyeliminować czarnego hetmana, żeby już więcej nie bronił pionka na H cztery. I oto piękny ruch znaleziony przez Botwinnika. Wieża B osiem. Okazuje się, że po tym posunięciu czarne mogą się już poddać i to właśnie uczynił Paul Keres, ponieważ zauważył, że nie ma już tutaj żadnej, ale to żadnej obrony. Popatrzmy, co by było, gdyby po prostu zdecydowały się czarne na pobicie tej wieży. Wtedy hetman bije na H cztery i okazuje się, nie ma już tutaj żadnej obrony przed matem na polu H siedem. No bo gdyby, powiedzmy, zagrać e, skoczkiem na przykład na G pięć, no, przez moment jest przesłonięte pole e, H siedem, no ale po prostu bijemy tego skoczka i już obrony dalszej nie ma. Zatem po ruchu wieża B osiem nie można bić tej wieży, gdyż następuje błyskawiczny mat. Ale co widzimy? Ta istotna, jakże istotna przekątna D osiem H cztery, dzięki której hetman broni pionka na H cztery, wszystkie pola są w tej chwili tutaj atakowane przez białe figury. Nie może uciec czarny hetman ani na E siedem, ani na F sześć, ponieważ tam atakuje go biały skoczek. No i tak samo jest z polem G pięć, który jest atakowany przez czarnopolowego gońca białych. No a gdyby, powiedzmy, zdecydowały się czarne na ruch w rodzaju, dajmy na to, wieża E osiem, no to po prostu bijemy tego hetmana, no i nawet jeżeli teraz y, zostaje odbita wieża na polu E osiem, hetman bije H cztery, no to goniec bije G sześć i nie ma jeszcze tutaj w tej chwili mata, no bo oddając swojego hetmana zdołały y, czarne mata odwlec, ponieważ zdobyły w zamian tego pionka na G sześć, no ale oczywiście bez hetmana tutaj w tej pozycji czarne są tak czy siak zgubione, no i białe partie bardzo szybko będą w stanie rozstrzygnąć na swoją korzyść. Paul Keres nie czekał na takie rozstrzygnięcie, po prostu kiedy zauważył ruch wieża B osiem, poddał partię.